Dzień dobry Państwu, Jacek Ożóg, przed nami raport PCh24. Dzisiaj w programie powiemy m.in. o kolejnym drastycznym przypadku cenzury w mediach społecznościowych, o szokujących zmianach w armii Stanów Zjednoczonych i o postępach inwigilacji chrześcijan w Chinach. Już teraz zapraszam na raport i przypominam o możliwości wspierania naszego kanału. Niemal każdego dnia mamy kolejne przykłady cenzury, jaką w internecie wprowadzają wielkie korporacje określane mianem Big Tech, a działające na polu mediów elektronicznych. Kilka dni temu portal LifeSite News podał, że YouTube usunął kompletnie wszystkie jego materiały wideo. Cała zawartość portalu została skasowana. Jak podaje LifeSite News, to nie tymczasowy zakaz. Każde nasze wideo całkowicie usunięto. Na szczęście mamy kopie zapasowe wszystkich naszych filmów, ale oznacza to, że setki tysięcy osób utraciły dostęp do naszych treści pełnych prawdy. Całkowite usunięcie z YouTube oznacza, że utraciliśmy dostęp do ponad 300 tysięcy śledzących kanał. Portal LifeSite News doświadczał cenzury ze strony YouTube już wcześniej. Ta popularna platforma społecznościowa blokowała portal m.in. na 2 tygodnie i LifeSite News utracił wtedy możliwość zamieszczania filmów wideo. Spotykała także go cenzura i zawieszenie kont m.in. ze strony Twittera. Podobnie jak inne portale konserwatywne i katolickie, LifeSite News udostępnia obecnie swoje materiały na platformie Rumble, z której korzysta też na przykład Church Militant, by uniknąć szalejącej cenzury. Studenci Katolickiego Uniwersytetu Ameryki protestują przeciwko telekonferencji z udziałem Abby Johnson. Oskarżają ją o rasizm i homofobię, co zdaniem studentów przeczy spójnej etyce życia. Z kolei studenci popierający organizację telespotkania są stygmatyzowani jako rasiści. Studenci przeciwni telekonferencji organizowanej przez studencką grupę ProLife prowadzą akcję zbierania podpisów pod petycją protestacyjną. Poza zarzutami rasizmu i homofobii przeciwnicy dyskusji twierdzą także, że Johnson nie jest za życiem, tylko jest przeciwko aborcji. Nie bez znaczenia jest fakt, iż kobieta znana jest z poparcia dla byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Za petycją stoi m.in. Black Student Alliance, który oskarża aktywistkę o rasizm. W petycji przeczytać można bardzo wymowne stwierdzenie. Johnson potwierdza to, że jest bardziej przeciwko aborcji niż za życiem. Nie wspiera jeszcze życia na każdym etapie i w przypadku każdej tożsamości. Jak na łamach serwisu Crisis Magazine zauważa René Rasmussen, autorzy tej petycji nie zadali sobie jednak najmniejszego trudu związanego z uargumentowaniem zarzutów formułowanych pod adresem bohaterki filmu Unplanned. Z kolei studenci chcący, aby telekonferencja się odbyła, są piętnowani jako biali supremacjoniści. Rasmussen nie ma wątpliwości, że w tym przypadku chodzi o uniemożliwienie dyskusji i jest to kolejnym przejawem kultury unieważniania. Nie po raz pierwszy Abby Johnson wzbudza kontrowersje na Katolickim Uniwersytecie Ameryki. W 2012 roku, kiedy to została zaproszona w mury uczelni, Samorząd studencki zablokował sfinansowanie organizacji wydarzenia z uniwersyteckich funduszy. Działająca w Chinach Państwowa Administracja Spraw Religijnych przygotowuje bazę danych o ludziach działających w dziedzinie religii. Ma ona zawierać wszelkie informacje na ich temat, łącznie z karami i nagrodami, jakie nałożyły na nie władze, czy z pozbawieniem ich możliwości pełnienia przez nie urzędu. Jakiekolwiek zmiany w tym zakresie będą natychmiast uwzględniane. W wypadku katolików oznacza to, że księża i biskupi oficjalni nie będą mogli wyrażać swej wspólnoty z duchowieństwem nieoficjalnym, potwierdzając i podtrzymując w ten sposób podział narzucony przez reżim. A biskupi katolicy, nawet ci zatwierdzeni i wyświęceni przez Radę Biskupów Chińskich, będą mogli sprawować swój urząd dopiero po zarejestrowaniu się. Tym samym pełnienie przez nich posługi duszpasterskiej pozostaje w rękach państwa, a nie Kościoła. Wprowadzenie w życie nowych przepisów jest jedną z nowości zapowiadanych w rządowym dokumencie Środki administracyjne dla personelu religijnego ogłoszonym 9 lutego. Stanowi on kolejne potwierdzenie całkowitej kontroli państwa nad życiem religijnym w Chinach. Dokument ten składa się z 7 rozdziałów i 52 artykułów, które drobiazgowo regulują zapisy dotyczące personelu religijnego, przedstawiają jego charakterystyki, rodzaj pracy, prawa, ale przede wszystkim obowiązki biskupów, księży, mnichów buddyjskich i taoistycznych. Ten akt prawny zamieszczono w listopadzie ubiegłego roku na stronie urzędu, aby zebrać ewentualne uwagi, sugestie i poprawki, a ogłoszono oficjalnie kilka dni temu bez większych zmian. Wejdzie w życie 1 maja. Odtąd każda osoba, która zechce wykonywać jakąś funkcję religijną, będzie musiała odpowiadać wcześniejszym kryteriom. Musi kochać ojczyznę, popierać kierowniczą rolę chińskiej partii komunistycznej, ustrój socjalistyczny, przestrzegać konstytucji, praw, regulacji i zasad, stosować w praktyce podstawowe wartości socjalizmu, trzymać się zasady niezależności i samorządności religii oraz szanować politykę religijną Chin, utrzymując jedność narodową, etniczną, zgodę religijną i stabilność społeczną. Wśród obowiązków wymieniono przeciwstawianie się nielegalnej działalności religijnej i ekstremizmowi religijnemu, a także infiltracji sił zagranicznych wykorzystujących religię. W wypadku katolików oznacza to, że księża i biskupi oficjalni nie będą mogli wyrażać swej wspólnoty z duchowieństwem nieoficjalnym, potwierdzając i podtrzymując w ten sposób podział narzucony przez reżim, a biskupi katoliccy, nawet ci zatwierdzeni i wyświęceni przez Radę, będą mogli sprawować swój urząd dopiero po zarejestrowaniu się. Tym samym pełnienie przez nich posługi duszpasterskiej pozostaje w rękach państwa, a nie Kościoła. W rozmowie z włoską agencją misyjną Asia News jeden z chińskich księży katolickich powiedział, że dokument ten nie zawiera żadnych nowości. Dodał, że władze nadal traktują religię jako instytucje państwowe, a osoby w nie zaangażowane jako funkcjonariuszy cywilnych. To też uważają za słuszne, by ich praca była uregulowana, kontrolowana i zarejestrowana jako zawód świecki.
Rejestracja następuje za pośrednictwem instytucji religijnych, ale w urzędach cywilnych, zauważył kapłan i dodał, jest to bolesne przede wszystkim dla biskupów. Warto przypomnieć, że 8 lutego podczas spotkania z korpusem dyplomatycznym akredytowanym przy Stolicy Apostolskiej papież wspomniał m.in. o tymczasowym porozumieniu między Chinami a Stolicą Świętą. Chodzi o wydarzenie o charakterze zasadniczo duszpasterskim i Stolica Apostolska pragnie nadal kroczyć wytyczoną drogą w duchu wzajemnego szacunku i zaufania, przyczyniając się ostatecznie do rozwiązania zagadnień budzących wspólne zainteresowanie, powiedział Franciszek. Obecnie wielu kapłanów w Chinach zadaje sobie pytanie, czy ten nowy dokument o środkach administracyjnych nie spowoduje kryzysu w zdobyczach duszpasterskich wspomnianego porozumienia. Zważywszy, że poddaje on posługę biskupów władzy komunistów, podkreślając przy tym podział między wspólnotami oficjalnymi i podziemnymi. Powołany przez Joe Bidena nowy sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych generał Lloyd Austin zapowiedział dwumiesięczny okres walki z ekstremistycznymi postawami wśród członków Sił Zbrojnych USA. Jest to niebezpieczne i wygląda jak papierek lakmusowy jakiegoś politycznego testu, komentuje sprawę emerytowany komandor marynarki wojennej USA podporucznik Steven Rogers. To droga, którą można znaleźć tylko w komunistycznych Chinach lub w byłym Związku Radzieckim, podkreślił wojskowy na antenie konserwatywnej stacji DNT TV. We środę Pentagon zapowiedział 60-dniowy okres podjęcia działań na rzecz omówienia problemu ekstremizmu w szeregach armii. W swoim rozkazie generał Austin, pierwsza czarnoskóra osoba na tym stanowisku, polecił wszystkim dowódcom wojskowym przestrzec żołnierzy przed niedopuszczalnymi zachowaniami i omówić procedury zgłaszania podejrzanych zachowań ekstremistycznych. Jako powód podjęcia decyzji Pentagon wskazał szturm zwolenników Donalda Trumpa na Kapitol 6 stycznia bieżącego roku, w którym brały udział także osoby związane z armią USA. Sposób działania obecnej administracji nie podoba się podporucznikowi Rogersowi. Jego zdaniem wojsko stanie się narzędziem politycznym w rękach przyszłego rządu, który wraz z Joe Bidenem chcą stworzyć socjaliści i komuniści. Czy wojskowi z konserwatywnymi poglądami podzielający tradycyjne wartości również będą ich celem? Zapytał. Nowe rozkazy wzbudzają wiele kontrowersji z powodu klucza, w jakim odpowiednie jednostki będą doszukiwać się śladów białego suprematyzmu, postaw rasistowskich bądź ulegania ideologii nazistowskiej. Jak wynika z informacji uzyskanych przez portal Breitbart, kandydaci lub osoby odbywające staż w Siłach Specjalnych Stanów Zjednoczonych mogą zostać zatrzymani lub wydaleni ze służby, jeśli zostaną powiązani z obrazami popularnymi wśród zwolenników politycznej prawicy, kojarzonymi powszechnie z ekstremizmem. Wśród wyciekłych materiałów znalazły się slajdy z prezentacji przeznaczonych dla kadetów jednej ze szkół wojskowych, gdzie umieszczono 24 symbole oraz internetowe memy uważane za powiązane lub zawłaszczone przez wewnętrzny ekstremizm. Co ciekawe, z identycznych materiałów, zdaniem oficera prowadzącego szkolenie, uczą się też funkcjonariusze nowojorskiej policji. Oprócz jawnie nazistowskich symboli, jak na przykład swastyka, Do budzących podejrzenia zaliczono mem ze smutną żabą Pepe lub grafikę 3%, symbol ruchu mającego swoje początki w XVIII wieku, a dzisiaj uważanego przez lewicę za faszystowski i rasistowski. Kara dotyczyć będzie także osób o poglądach określanych jako skrajnie prawicowe lub związane z internetowym ruchem QAnon. Wszyscy wiemy, że w komunistycznych Chinach i byłym Związku Radzieckim były biura polityczne przypisane do każdej jednostki. Wystarczyło, że czytałeś coś, co jest antyrządowe, krytykowałeś Kreml lub Komunistyczną Partię Chin, byłeś skończony, podsumował ostatnie doniesienia podporucznik Rogers. To był raport PCh24. Jacek Ożóg, dziękuję za uwagę i przypominam o możliwości wsparcia naszego kanału. Do zobaczenia.